To jest tak dobre, że aż się tego nie chcę połykać. Hmm. Taka dobra ta woda. What the la fuck? Ty, London? <clears throat>
Water in his shoes. Always the water, and the sparks of the embers of the wheels. It's too bony! It's too damn bony!
Ale kto? Przetwórnia. Moja dusza drży na samą myśl o tym, co widziałem, ale w końcu udało mi się dotrzeć do głównej części fabryki. Teraz naprzód i w dół muszę znaleźć zatopione miejsce i usunąć wodę. Niczym Mojżesz sprawię, że wody się rozstąpią i uratują moje ukochane dzieci z tej ohydnej pułapki. Mhm. Już to widzę. Dzień dobry. Zamknij okno, bo przeciąg, jeszcze się pochorujecie. O! Co za debil wymyślił, kuźwa. Czy jak to chycę z tej strony? O!
These men, Professor, these so-called men of vision, they would shackle the masses to a wheel and turn it till their backs break. All for that opiate, the lure of profit. These fools who lackey them, these priests, these officials, this government. They make pigs of us all.
But what solution, my dear man? How to break a cycle? You cannot simply remove the promise of a better world for these unfortunates. In the workhouses, in the orphanages, the belief in heaven is surely the only succor one can find.
We do not need to wait. We can bring forth paradise now. We can speed the passion. With only a small sacrifice, we can hold the apocalypse. With just a small sacrifice, we can free our shackles and deliver them to paradise now.
To jest jedyna chyba część amnezji, której rzeczywiście się boję. W sensie stresuję. Czy się serio wróciłem? Nie.
Hear me, Mandus. I am compromised. Our contacts must be brief and occasional. Beware the wretches who populate this compound. The way you seek is under the pistons. When you meet the saboteur, you will understand everything.
A. Już mogliby przestać zarzynać tego kogoś. Okay, czy jednak trzeba wszystko? O! Śląskie mięso.
Błagam, przestań zażynać tą świnię. To jest jedyna część, w której nienawidzę akurat tych wszystkich odgłosów. Trzeba się tam dostać. Siemano. Woo! Fuck you! No, pochrumkaj sobie, no. Co ty masz przy nodze? Tak naprawdę więcej mnie nie obchodziło. Żadne. Walić te notatki. Droga nadal wiedzie w dół. Taki... Takie instrukcje wydają mi się... Wydają mi ten mroczny głos pod półkami do tuneli, a potem do układu pomp. A jeżeli drzwi będą zamknięte? No to dupa. Dla pewności.
Hmm. A chciałem nacisnąć guziczek i mi nie dali zaraz pieniędzy. Z sześciu pensów gołębie i wróble, aniołowie w niebies... w niebiosach dziś nie tańczą skocznie, nie godzi nikt ratunku, nie wybaczenia, bo dziś lili w swoim grobie skocznie. Bez sensu. No. Szybciej. <clears throat> Powtórka z Amnezji. Czy zawsze musi być winda, która zawsze spada? A shit. I'm blow. I'm at the blow. Jestem jebnięty, kurwa, macia pierdolę. Sam się kurwa jeszcze zakrztusiłem.
Quickly, Mantis, find the entrance nearby. The children weep in the darkness, and the floodwaters continue to rise.
Nie pamiętam, już wiem, gdzie jestem. Fuck, bitch. W celu umożliwienia asymilacji tkanek wymagane jest zastosowanie określonego związku, ponieważ w innym przypadku komórki się nie scalą. Usunięcie obiektu, w którym proces nie przebiega prawidłowo, musi być natychmiastowe. Należy w tym celu użyć spopielacza, inaczej ryzykujemy stworzeniem ożywionej istoty bez formy. Jest to nieprzyjemne. Wystarczy użyć esencji Brandenburg i płynu z rozrzedzonej cząstki organów, które w równych ilościach. Miksturę można zastąpić, podać dożylnie obiektom po uformowaniu w celu utrzymania związanych komórek. Związek jest niestabilny i wysoce reaktywny na światło. Po wprowadzeniu do ciała, do jego aktywacji można użyć lampy Schumana, ale poza ciałem jest on silnie żrący. Można nawet zniszczyć niewielki kawałek metalu. I wyście tak robili z tego te świnie? Ty świnio! Będzie?
Związek Brandenburg, no skądś kojarzę tę nazwę. Fuck bitches get money. Nie jest really. Kolampka. Chłodnia. Zagrody. Zagrody.
Over there. Place it in the corner. What? You think I speak Prussian? Do I look like an inbred hog, sir? Who gives a damn what it contains? Just set it down carefully and leave me be.
The lift has been sabotaged. You will have to find another way to the tunnels. Take care in this place, Mandus. It is the crucible of the evil that stalks these corridors.
No, naprawdę nie zauważyłem. Hmm. Dalej nienawidzę tego miejsca, to teraz nie pamiętam, czy w chłodni było gorzej, czy tutaj. Yo. Ja nie przejdę. Ja biegnę, wiecie. Szylu, chodź tu. Hmm. Nienawidzę. Jest takie typowe, senne maszerowanie.
It fell onto his hands and they eroded in front of me. To stumps. To stumps. Next time we will use an equal mix of infusion vitae and orgone disperser. No, no, just take him out. You can dump him in the river for all I care.
By. Ja się wystraszyłem, nie, ja się tego nie boję. Fuck.
Down here, Daddy. Faster, faster.
Faster pussy, fasta, fasta. Dobra, jeszcze chwilkę i... No jest to... Stary najebany się robił. Boby. F I P. Myślałem, że to kurde dziecko. Chociaż kto wie. Naturalnie po wykrwawieniu i przed usunięciem wnętrzności produkt musi zostać wyparzony, pozbawiony owłosienia i oczyszczony w celu us... Zbiornik parowy, w którym... Jezu, to jest naprawdę chciałbym wiedzieć, Post.
Isn't it dangerous allowing this filthy discharge to collect so close to the core?
We can use the flow to drive the turbines. There will always be a torrent of excreta flooding through these tunnels. We can use this to supplement the steam production and ensure constancy.
Dear God, the stench! This fecal matter is the true product of the age.
Mm. Jednak zakończę tutaj, no bo woda i moje wspaniałe wspomnienia. Nara.
I won't look back. Cause I won't look back.